Dzień dobry, jestem dziekanem Wydziału Zamiejscowego w Bydgoszczy Wyższej Szkoły Informatyki i Umiejętności w Łodzi. Moje nazwisko Juliusz Jundził i chciałbym Państwu zaprezentować w kilku zdaniach to, co uważam za walor naszego wydziału. Wydziału, który jest fragmentem dużej uczelni, ale działa w sposób prawie że automatyczny.
Kolega załatwił sprawę. Można patrzeć. Tak. Ja nie na co dzień, ale czasami lubię się.
Inną sprawą i też ważną, a ja uważam, że jedną z najważniejszych w naszej uczelni jest to, że studia tutaj, atmosfera jest w jakiś sposób kameralna. Nie mamy dużych grup wykładowych, grupy konwersatoryjne, ćwiczeniowe, laboratoryjne, te, które zajmują się pracą z komputerami, ale też i pracą dydaktyczną w ramach pedagogiki są niewielkie. Stąd my jako pracownicy znamy studentów nieomal po nazwisku. Studenci mają do nas dobre dojście. Panie z dziekanatu, no to już w ogóle znają wszystkich ze szczegółami biograficznymi i <clears throat> no, ta obsługa jest zindywidualizowana. Tego w dużych, tych ogromnych molochach, czy nawet średnich uczelniach nie ma. Stąd no, atmosfera studiowania tutaj jest często no, nieomal domowa, co nie znaczy, że nie mamy wymagań, ale ci, którzy chcą studiować, których to bawi, których to satysfakcjonuje, myślę, znajdą u nas jak najlepsze warunki do pracy.